Chwila przed warszawskim festiwalem piwa. No i marynujemy hermelina, niekoniecznie w wersji czeskiej, bo sięgnęliśmy po polskiego camembera, polską odmianę. No i zobaczcie, jak to wygląda. Marlena mówi o tym, co jest na stole.
Tak, dokładnie, więc tak. Zaczynamy od liści laurowych. Ja tutaj wzięłam dosłownie 3-4, jakieś takie większe. Czerwona cebula pokrojona w takie, powiedzmy, plastry. Potencjalnie może być też zwykła cebula. Czerwona papryczka ostra, czyli posiekany czosnek, wzięłam 3-4, powiedzmy trochę mniejsze. Tutaj mamy sproszkowaną paprykę słodką do smaku. Oczywiście camembert, 2 sztuki, olej, no i przyprawy. Przyprawy jałowiec, kilka dosłownie ziarenek, ziele angielskie też kilka ziarenek, no i też zioła prowansalskie też dodadzą na pewno aromatu naszemu hermelinowi.
Dobrze, i za chwilę pakujemy to wszystko do słoja, zalewamy olejem. Za chwilę zobaczycie, jak to wygląda. Tak prezentuje się już całość składników w weku, w słoju. I teraz Marlena zalewa olejem rzepakowym. To jest bardzo ładny proces. Prawie jak napełnianie akwarium. Po raz pierwszy.
Tylko trzeba też powoli, żeby to się wszystko tam...
Tak, no widzicie, od góry ten plaster troszkę blokuje dostęp. Tak wydaje się, jakby to ściekało po zewnętrznych ściankach słoja, ale spokojnie. To wszystko się uzupełnia w środku. No więc trzeba zalać aż do końca. Za chwilę zobaczycie nalaną całość. No i zobaczcie, tak wygląda słój już zalany olejem. Marlena, możesz go obkręcić, żeby było widać z każdej strony.
Mogę.
Tak, fajnie się prezentuje, natomiast zobaczcie dla porównania dwutygodniowy słój z hermelinem oryginalnym, trzymany w lodówce, więc zrobiliśmy modyfikację, że nie w temperaturze pokojowej, w lodówce bardzo ładnie złapał kolor i otworzymy je równocześnie za jakieś 2 tygodnie. Porównanie czeskiego hermelina z polskim camemberem. Będzie pojedynek. Na razie. Witamy Was, docent PolskieMinibrowary.pl.
Marlena, witajcie.
Nakladany hermelin, dogrywka i pojedynek zarazem.
Miało być, tak jak było powiedziane we wstępie, widzieliście, jak robiliśmy tego hermelina, że próbujemy go po 2 tygodniach. Próbujemy go po 2 miesiącach.
Miesiącach. Minęło znacznie więcej czasu, jakoś chyba straciliśmy rachubę, jesteśmy bardzo ciekawi, co faktycznie z tego wyszło, bo no nie wiemy. <laughs>
Widzicie dwa słoje. Jeden jest z hermelinem oryginalnym czeskim, drugi z camemberem polskim, kupionym w markecie. No i to widać po kolorze, ten ciemniejszy, czyli dobrze widzicie, ten jest ciemniejszy, więc to jest oryginalny czeski.
Który jest starszy, który jest młodszy?
Tak on się prezentuje po dwóch, to ma 2 miesiące, spokojnie. Pytanie, czy nie za długo. Ten ma blisko 2 miesiące, były 2 tygodnie różnicy między marynowaniem tych serów. Ślepego testu nie ma co robić, także będziemy sprawdzać, który z nich jest ciekawszy.
Po prostu chcemy porównać, tak.
No ja się trochę boję, bo jeden z widzów, Adam, pisał w komentarzu, że zalewanie surowego czosnku olejem może być bardzo niebezpieczne i może prowadzić do pojawienia się w tym słoju toksyn jadu kiełbasianego, więc mam nadzieję, że nie będzie to nasze ostatnie wideo w życiu i ostatnia degustacja.
Jest ten dreszczyk emocji, więc otworzysz ją, przełożę.
<laughs>
Sprawdźmy.
Czyli co, najpierw otworzymy oryginalny czeski. No powinien być ten efekt, że gaz się wydobywa, więc posłuchajmy. No, delikatnie, delikatnie odetchnął.
No, czuć aromaty czosnku, cebulki. Nie jest tragicznie. Spodziewałam się, że będzie gorzej.
Myślałem, jak otwieraliśmy na poprzednim, tym pierwszym nagraniu naszego dwutygodniowego chyba hermelina, to ten aromat był zdecydowanie mocniejszy. Tutaj ten aromat nie jest bardzo wyraźny, więc dosyć spore zaskoczenie, że mimo tak długiego trzymania te aromaty nie są tak intensywne. Dobra, a jak nasza wersja polska? Otwieramy.
Okej, czyli tutaj mamy camemberta, tak?
Tak jest. Też delikatnie. Słuchajcie, obydwa hermeliny były trzymane w lodówce, więc może też ta fermentacja poszła bardziej delikatnie.
Że to wszystko tak wolniej się działo, więc dobrze, to ja spróbuję.
No powiem szczerze, że ten wygląda lepiej. Ten młodszy. Tutaj jednak ta oliwa jest bardzo, bardzo ciemna.
Czyli co, tutaj ponad 2 miesiące właściwie.
Nie, to jest równo 2 miesiące. Tutaj jest 2 miesiące bez 2 tygodni. To co Marlena nakłada?
Ja spróbuję to przełożyć jakoś zgrabnie.
Tak.
Czyli muszą być dwa kawałki, natomiast ja pozwolę sobie do hermelina zaproponować piwo, które otrzymałem od, pozdrawiam, rodzina Tomek z Pabianic. On nam nadał adres na Johankę w Zelowie i również on mówił o piwie specjalnym dla Widzewa, Widzew Łódź. Skoro Pabianice, no to wiadomo, że najbliższe kluby sportowe łódzkie. Robotnicze 1910, ale jak najbardziej jest to piwo czeskie, robione w Czechach. Piwo z browaru Holba.
Uwaga, o.
Tak, Marlena przekłada, a ja...
Nie jest to proste.
Więc do czeskiego hermelina czesko-łódzka Holba. Co my mamy? Mamy...
Nie mamy serwetki przede wszystkim. Bo tam jest.
A, już. Dobrze, proszę bardzo serwetkę.
Dziękuję.
No, tłusta sprawa.
Tak. <clears throat>
A ja leję holbę. Dla ciebie w szklaneczce mniejszej.
Cóż to za szklanki, opowiedz, skąd je masz?
Nie, ta opowieść w ogóle nie znajduje racji bytu w tym materiale. Skupmy się na kulinariach, na hermelinie, chociaż oczywiście toasty. Dajcie znać, czy robicie hermeliny, czy skłoniło was do zamarynowania właśnie tych albo czeskich, albo naszych serków do słoja. Za chwilę się okaże, czy polskie są równie dobre co czeskie. Na zdrowie. Holba jak to holba, no. Może trochę pod pilsa podchodzi, ale bardziej lager.
Ja w ogóle powiem dwa słowa odnośnie wykładania tego, bo było ciężko, bo one się niestety rozpadają, więc wydaje mi się, że po prostu też przesadziliśmy szczególnie ten.
On się rozpada.
Ten jeszcze jakoś się udało go wyjąć.
Mhm. 2 miesiące nie. 2 miesiące nie. Z tego co pamiętam, nasze pierwsze wideo 2 tygodnie i było dobrze.
Zdecydowanie to jest za długo, więc tutaj przesadziliśmy.
No właśnie, i ten jad kiełbasiany, więc Marlena pewnie daje mi do spróbowania, czy się nie potruje. Może trzeba odczekać po spróbowaniu 15 minut, ale nie no, rozpada się totalnie. No ale sprawdzimy, który lepszy.
Ja myślę, że on mógł bardzo przejść tą papryczką. Że pewnie ostrości nabrał.
Rewelacja, bardzo wyrazisty. Bardzo wyrazisty. Papryczkowy jak najbardziej, czosnkowy, ale Nie strać...
Okej.
<laughs> Teraz idzie papryka, rewelacja. Pamiętam, że w tym poprzednim wideo mówiliśmy, że trochę mało wyraziste są.
Że taki serowy był, tak.
Więc słuchajcie, no teraz to jest...
Czyli nabrał tej mocy po tych 2 miesiącach, okazuje się.
Nabrał, nabrał i można powiedzieć małmazja. Małmazja właśnie z tym kojarzę to, że to się właśnie tak rozpada, rozwala, ale jest pełne, pełne smaku.
Dobra, to teraz spróbuj tego młodszego. Proszę.
No ja też czekam na twój werdykt. Czy ten jad kiełbasiany nas powali? O tym się dowiecie z nekrologów.
Czy pojawi się następny odcinek, czy nie?
Znaczy, jestem bardzo, bardzo zadowolony z intensywności smaku.
Mhm. Jak najbardziej jest taki kremowy. Gdyby się nie rozpadał, to by był idealny, moim zdaniem.
Czyli pod względem smaku idealnie, pod względem struktury nie.
Tak.
Bo tutaj zobaczcie, co się dzieje.
Tak, tak.
To się wszystko już rozpieprzyło.
Bo nie będzie tego widać.
No ja tego też nie pokażę wam do kamery, bo to wszystko się wyleje. Dobra, próbujemy Polaka.
Mhm.
Polak jest jaśniejszy. Tak, nie rozpada się tak mocno. Trochę inny smak. Trochę inny smak.
To znaczy?
Hermelin ma w sobie taką goryczkowość. Ma taką lekką goryczkę, która jest specyficzna właśnie dla czeskiego hermelina. Camembert pod tym względem jest totalnie leciutki, bardzo łagodny, trochę jednowymiarowy. No i szczerze bym powiem, że jednak hermelin czeski to jest hermelin czeski.
Wygrywa.
Nie na darmo robi się i mówi się nakladany hermelin, a nie nakladany camembert.
Okej, to jestem bardzo ciekawa. Przesuniesz?
Mhm. Oczywiście już ci oddaję, tylko jeszcze te resztki tutaj,
Styka.
żeby... Jest dobry, ale w bezpośrednim pojedynku jednak hermelin.
Czyli tutaj już nie kwestia, czy coś dłużej było marynowane, czy krócej, ale już ten rodzaj sera przede wszystkim, nie? Robi różnicę.
On jest ciągle bardziej wyrazisty. Jest bardziej dla mnie szlachetny, ma więcej smaku. Ten camembert...
Ja mam wrażenie, że tutaj jednak ten aromat sera, on jest bardziej wyraźny niż tutaj w tym pierwszym jednak. Że tu jednak jest ten posmak serowy.
Ale też mi smakuje, powiem szczerze.
Nie no, jasne, oczywiście to nie jest przegrana sprawa.
Nie, nie, ale w porównaniu, prawda?
Róbcie oczywiście nakladanego z tych naszych polskich camembertów. Natomiast jeżeli macie okazję, to
To kupujcie, tak.
warto zakupić tego czeskiego hermelina. To jest jednak inna bajka. Jest bardziej wyrazisty, bardziej serowy, ma więcej smaku. Camembert jest bardzo łagodny, delikatny. Oczywiście to, że on nasiąkł tymi wszystkimi rzeczami ze słoja, nadaje mu smak. Natomiast sam w sobie nie jest aż tak serowy jak hermelin, więc mimo wszystko dla mnie jednak hermelin wygrywa.
Zdecydowanie. Ja się spodziewałam, że będzie dużo gorzej tutaj po tych 2 miesiącach, ale myślę, że dało radę i eksperyment się udał.
No więc słuchajcie, telefon dzwoni, już wzywają na izbę chorych, zamówiona kolejka. Nie no, mam nadzieję, że naprawdę tutaj się nam nic nie stanie. I cóż, zdrówko nasze, bo musimy to przeżyć. Dawajcie znać, jak tam marynujecie. Na razie.
Trzymajcie się, cześć.